Dzień dobry, witam wszystkich ponownie. Jeszcze dwie minutki i startujemy. Dzień dobry, witam wszystkich ponownie. Ja nazywam się Bartosz Nowojski, jestem maklerem w Domu Maklerskim mBanku i będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa dzisiejsze webinarium poświęcone kontraktom terminowym. Dzisiejsza prezentacja składać się będzie z dwóch części. W pierwszej powiemy sobie, co to jest kontrakt terminowy, na czym polega inwestowanie w kontrakt terminowy, kto na nim zarabia, kiedy wybrać pozycję długą, kiedy krótką. Natomiast w drugiej części zapoznamy się z ofertą rachunku daytradingowego i depozytu daytradingowego, którą przygotowaliśmy dla naszych inwestorów. A więc możemy rozpoczynać. Co to jest i czym jest kontrakt terminowy? Jest to umowa między dwoma stronami, między nabywcą i sprzedawcą. <clears throat> Umowa, w której nabywca zobowiązuje się do kupna instrumentu bazowego w określonym momencie w przyszłości po ściśle określonej cenie, natomiast sprzedawca, inaczej zwany wystawcą, zobowiązuje się do sprzedaży instrumentu bazowego w określonym momencie w przyszłości, również po określonej cenie. Kontrakty terminowe na WIG20, który jest najpopularniejszym kontraktem notowanym na naszej giełdzie, należy do grupy kontraktów typu Financial Futures. To znaczy, że nie opiewa na towary fizyczne, a na waluty, papiery wartościowe czy też indeksy giełdowe. Taki kontrakt terminowy rozliczany jest tylko i wyłącznie pieniężnie, czyli nie ma tutaj fizycznej dostawy instrumentu bazowego. <clears throat> Czym charakteryzuje się inwestycja w kontrakty terminowe? Charakteryzuje się liniowym, prostym do wyliczenia profilem wypłaty, dźwignią finansową. Na temat dźwigni finansowej powiemy sobie szczegółowo na kolejnych slajdach, niskim ryzykiem kredytowym dzięki codziennym rozrachunkom dokonywanych przez Izbę Rozliczeniową KDPW. Wysoką płynnością, niskimi kosztami. Wysoka płynność szczególnie pojawia się na tych kontraktach, gdzie mamy najbliższą wygasającą serię. Czyli jak teraz mamy wrzesień, kontrakt handluje się kontraktem, który wygaśnie we wrześniu, jest to seria U. Tutaj płynność jest bardzo wysoka, spready są najniższe, natomiast im seria bardziej odległa, tym płynność może być niższa. Kontrakty służyć mogą do gry spekulacji na wzrost lub spadek instrumentu bazowego, służyć mogą również dywersyfikacji portfela lub jego zabezpieczeniu. Co to jest mnożnik i jak określamy wartość kontraktu? Kontrakty terminowe na indeks WIG20 notowane są w punktach indeksowych. Aby określić wartość takiego kontraktu, niezbędne jest określenie wartości jednego punktu indeksowego. Ten z kolei określany jest przez mnożnik zawarty w kontrakcie. Obecnie na GPW notowane są tylko i wyłącznie kontrakty na WIG20 z mnożnikiem 20.
Więc przykład, kurs kontraktu na WIG20 to poziom 2400 punktów. Ten 2400 punktów mnożymy razy mnożnik 20 zł, co daje nam wartość kontraktu na poziomie 48 tysięcy złotych. <clears throat> Co to znaczy zawrzeć pozycję długą lub krótką na rynku? Pozycję długą zawiera osoba, która liczy, inwestor, który liczy na wzrost instrumentu bazowego i za tym idzie wzrost kursu kontraktu. <clears throat> Przyjmiemy, że jeżeli w punkcie tutaj X kurs kontraktu wynosi 2400 punktów, tutaj w tym, jeżeli przyjmiemy, że inwestor nie ponosi kosztów prowizji, jego zysk jest równy 0. Jeżeli inwestor trafi swoimi przewidywaniami, a kurs kontraktu w najbliższej przyszłości znajdzie się w poziomie 2450 punktów, inwestor osiągnie zysk na poziomie 50 punktów. 50 punktów przemnożymy razy 20 zł, czyli osiągamy zysk na poziomie 1000 zł. Jeżeli nasze przewidywania nie spełnią się, a na przykład kurs kontraktów znajdzie się na poziomie 2350 punktów, wtedy inwestor poniesie stratę 50 punktów, czyli 1000 zł. Tak, pozycję krótką zawieramy wtedy, kiedy liczymy na spadek instrumentu bazowego i co za tym idzie spadek kursu kontraktu. Więc jeszcze raz symulacja, poziom 2400 punktów, w tym poziomie X zysk inwestora jest równy 0. Jeszcze raz przypomnę, że nie uwzględniamy tutaj kosztów prowizji, czyli kosztów transakcyjnych. Jeżeli słusznie przewidzimy ruch kontraktu, cena spadnie do poziomu 2350 punktów, wtedy nasz zysk wyniesie 50 punktów, czyli 1000 zł. Jeżeli kurs kontraktu wzrośnie, nasza strata również wyniesie 50 punktów, czyli 1000 zł. Czyli pozycja długa, jeżeli gramy na wzrost instrumentu bazowego, pozycja krótka, jeżeli gramy na spadek instrumentu bazowego. Standard kontraktów na WIG20. Jakie są najważniejsze charakterystyczne elementy? Jak się określa skrót, nazwę skróconą takiego kontraktu? F to jest rodzaj instrumentu, czyli futures, XYZ to skrót nazwy instrumentu bazowego, czyli w tym przypadku indeks WIG20, K jest to kod, który określa miesiąc wykonania kontraktu, H, M, U i Z to są miesiące, w których wygasają kontrakty, czyli odpowiednio marzec, czerwiec, wrzesień i grudzień. R i R to dwie ostatnie cyfry roku wygaśnięcia, natomiast 2 oznacza mnożnik 20 zł. No, proszę. Czyli w tym momencie najbardziej płynnym kontraktem na WIG20 jest kontrakt, który notowany jest pod nazwą FW20 U1420. Wartość kontraktu, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, to kurs kontraktu przemnożony przez mnożnik 20 zł, miesiąc wykonania marzec, czerwiec, wrzesień oraz grudzień. Natomiast ostatni dzień obrotu to trzeci piątek miesiąca wykonania. W sytuacji, gdy w tym dniu na przykład nie odbywa się sesja giełdowa, to wówczas jest to ostatni dzień sesyjny wypadający przed trzecim piątkiem miesiącem wykonania. Dla ciekawości jeszcze powiem, jak Państwo się orientujecie, to często słyszycie w telewizji, że następuje tak zwany Dzień Trzech Wiedźm. To jest właśnie ten dzień, kiedy wygasają poszczególne serie kontraktów terminowych.
Oprócz najbardziej płynnych kontraktów WIG20, które są notowane na giełdzie w Warszawie, na warszawskim parkiecie handluje się również kontraktami na akcje oraz na waluty. Teraz parę zdań na temat kontraktów na akcje. Jeżeli chodzi o nazwę skróconą, F oznacza rodzaj instrumentu, czyli futures, IS, YZ to skrót nazwy instrumentu bazowego, na przykład PKN, PKO czy KGHM. Kod K to kod określający miesiąc wykonania kontraktu, czyli H, M, U lub Z. R i R to dwie ostatnie cyfry roku wygaśnięcia i na przykład nazwa FKGHU14 to kontrakt, dla którego instrumentem bazowanym jest KGHM, a termin jego wykonania to wrzesień 2014 roku. Liczba akcji na jeden kontrakt, zazwyczaj jest to 100 akcji na jeden kontrakt, wyjątkiem są na przykład spółki z WIG-20 takie jak PGNiG, Tauron i Synthos, gdzie na jeden kontrakt przypada 1000 akcji. Wartość kontraktu, jak go wyliczamy? Mnożymy kurs kontraktu razy liczbę akcji przypadającą na jeden kontrakt. I na przykład jeżeli kurs akcji instrumentu FKGHU14 wynosi 132,70, mnożymy go razy 100, czyli otrzymujemy wartość kontraktu na poziomie 13 270 zł. Minimalny krok notowania wynosi 1 grosz, jeśli kurs nie przekracza 100 zł i 5 groszy, gdy kurs kontraktu przekracza 100 zł.
Dobrze, jeszcze parę zdań na temat kontraktów walutowych. Wielkość kontraktu to 1000 jednostek danej waluty, czy na przykład 1000 dolarów, 1000 euro albo 1000 franków szwajcarskich. Przy kursie dolara na poziomie 3 zł 20 groszy wartość kontraktu dolarowego wynosi 3200 zł. Pamiętajmy, że dla kontraktów dolarowego, jeżeli przyjmiemy, że dla kontraktu dolarowego kurs giełdowy wynosi na przykład 320 zł, to jest to wartość 100 dolarów podana w polskich złotych. Natomiast wartość kontraktu to 3200 zł, czyli równa wartość 1000 dolarów w polskich złotych. Kontrakty notowane są w złotych za 100 jednostek danej waluty, czyli za 100 dolarów, franków lub euro z dokładnością do 1 grosza. Natomiast wartość minimalnego kroku notowania wynosi 10 groszy.
Dobrze, teraz parę słów na temat depozytów zabezpieczających, a następnie dźwigni finansowej, czyli dwóch takich newralgicznych, najważniejszych elementów, z których składa się kontrakt terminowy. Depozyty służą zabezpieczeniu zobowiązań kupującego lub sprzedającego, zabezpieczają ryzyko dziennej zmiany ceny kontraktu w ramach procesu bieżących rozrachunków rynkowych, czy tak zwane równanie do rynku, czy tych codziennych rozrachunków, które dokonuje Izba Rozliczeniowa KDPW na koniec każdej sesji. Inwestor widzi wynik swoich inwestycji na rachunku maklerskim około godziny 19-20. Depozyty zabezpieczające stanowią tylko część wartości danego kontraktu, określany jego procent. Wartość depozytu liczymy od ostatniego kursu rozliczeniowego, który najczęściej jest kursem zamknięcia. Wielkość depozytu wyznaczany jest przez Izbę Rozliczeniową KDPW CCP, która, tak jak wspomniałem, dokonuje codziennych rozrachunków rynkowych na rynku terminowym. KDPW określa jeden poziom depozytu, czy taki minimalny, który zawsze inwestor musi utrzymywać. Biuro maklerskie może wymagać od inwestorów wyższego poziomu zabezpieczenia niż KDPW. Czy to może być na przykład 10% powyżej tego depozytu lub 20%, to w zależności od biura, jaką przyjmie politykę. My w biurze maklerskim banku wymagamy takiego samego poziomu depozytu, jak wymaga KDPW, czyli w tym przypadku, jeżeli chodzi o kontrakty terminowe na WIG20, to jest to 7,4% od wartości kontraktu. Co to jest dźwignia finansowa i jakie tutaj ma zastosowanie w przypadku kontraktów? Dźwignia finansowa jest to mechanizm, który pozwala na zawieranie transakcji o znacznych nominałach przy niewielkim zaangażowaniu kapitału własnego. Powoduje to, że przy małej, niewielkiej zmianie kursu kontraktu ma miejsce duża procentowa zmiana w stosunku do depozytu, czyli zysk lub strata, którą ponosi inwestor. Pokażmy to może na przykładzie. Jeżeli założymy, że kurs kontraktu terminowego wynosi 2400 punktów, przemnożymy to przez mnożnik 20 zł, czyli 48 tysięcy złotych, to jest wartość kontraktu. Depozyt zabezpieczający z KDPW to 7,4 razy 48 tysięcy wynosi on 3552 zł w tym przypadku. Jeżeli przyjmiemy, że kurs kontraktu zmieni się o 2%, czyli 48 punktów, to w przeliczeniu na złotówki inwestor zyskuje lub traci 960 zł. A co to znaczy? Czyli zmiana kursu kontraktu o 2% powoduje, że inwestor utrzymuje zysk lub stratę na poziomie ponad 25% depozytu zabezpieczającego. Tak, czyli 2%, a tutaj mamy prawie ponad 25% zmiany w stosunku do depozytu zabezpieczającego w KDPW. Jakie ryzyka ponosi inwestor, który decyduje się na inwestycje w kontrakty terminowe?
Może ryzyka, które ponosimy, możemy rozbić tak naprawdę na dwie składowe. Ryzyko rynkowe, które może wynikać ze zmian kontraktu, które zależą od zmian cen instrumentów bazowych. Ryzyko rynkowe jest właśnie potęgowane przez efekt dźwigni finansowej. Ryzyko rynkowe może doprowadzić do poniesienia strat przekraczających wielkość pierwotnej inwestycji, a straty mogą być większe niż pierwotnie wpłacony depozyt zabezpieczający. Oczywiście w tym przypadku, kiedy depozyt na WIG20, bo o nim głównie tutaj mówimy dzisiaj, KDPW ustaliło na poziomie 7,4%, można powiedzieć, że jest mało prawdopodobne, żebyśmy mieli na rynku taką sesję, która jest wyższa niż taka suma, taka wielkość właśnie 7,5% prawie. Natomiast zdarzały się sesje, kiedy kontrakty na KDPW, gdzie depozyt był około 5%, rzeczywiście sesja mogła być taka spadkowa, że przekraczała wielkość depozytu. Ryzyko płynności. Może ono wynikać z małej aktywności na rynku w przypadku właśnie tych bardziej odległych serii. Płynność może być różna na różnych seriach kontraktów, a zawarcie transakcji może być utrudnione lub będzie pociągać za sobą zmianę kursu. Tak, czyli właśnie w przypadku tych mniej płynnych seriach zawarcie transakcji może być znacznie utrudnione i spowodować zmianę kursu. Dobrze, teraz parę zdań i opisu na temat rachunku daytradingowego i naszego depozytu daytradingowego. Tu jeszcze może przypomnę Państwu, że w czerwcu tego roku Giełda Papierów Wartościowych zakończyła notowania kontraktów na WIG20 z mnożnikiem 10, więc obecnie na warszawskim parkiecie notowane są tylko i wyłącznie kontrakty terminowe z mnożnikiem 20. W wyniku tej zmiany wzrosła dwukrotnie wartość kontraktu, ale co za tym idzie, wzrosła także wartość depozytu niezbędna do otwarcia pozycji. Jesteśmy świadomi, że dla części inwestorów sytuacja ta może znacznie ograniczać możliwości inwestycyjne, dlatego też naszą odpowiedzią na tutaj zmianę, wprowadzenie tych mnożników, kontraktów z mnożnikiem 20 jest rachunek z depozytem daytradingowym, na którym do zajęcia pozycji wymagamy niższego depozytu na poziomie 4%. Oczywiście pozycje, które są otwierane na tym rachunku daytradingowym, powinny być zamknięte do końca sesji. Jeżeli inwestor nie dokona zamknięcia otwartych pozycji, wtedy na koniec sesji depozyty będą uzupełniane do wyjściowego poziomu, takiego jak wymaga KDPW, czyli 7,4%.
Jeśli inwestor będzie miał środki na pokrycie takiego depozytu, wtedy nie zamykamy oczywiście pozycji i w kolejnym dniu sesyjnym inwestor ponownie otwiera pozycję na poziomie 4%. Gdyby nie było możliwości uzupełnienia depozytu, wtedy pozycje niepokryte zostaną zamknięte przez dom maklerski na otwarciu kolejnej sesji i wtedy pobierzemy również podwójną prowizję od zleceń zamykających. Więc trzeba pamiętać, żeby zamknąć pozycje otwarte na tym rachunku danego dnia albo zapewnić tyle środków finansowych, które będą wystarczały na pokrycie wyjściowego depozytu na poziomie 7,4%. Co zyskujemy dzięki rachunkowi daytradingowemu? Po pierwsze, efektywniej możemy wykorzystywać posiadany kapitał. Możemy osiągać już zyski nawet przy zmianie kursu o jeden tick, czy jeden punkt indeksowy. Wzrasta nam dźwignia z 1 do 13,5 na poziom 1 do 25. Czyli taki sam wynik inwestycyjny osiągamy dzięki mniejszemu zaangażowaniu własnych środków. I to, co wspomniałem, mamy możliwość przejścia na tryb dzienny, czyli nie musimy zamykać tych pozycji otwartych danego dnia, tylko zostać z nimi przez noc na kolejną sesję rozliczeniową. Dobrze, teraz troszeczkę więcej na temat właśnie korzyści płynących z tego rachunku daytradingowego. Opiszemy sobie to na przykładach, czyli co zyskujemy jeszcze raz, efektywnie możemy wykorzystywać posiadany kapitał. Jeżeli przyjmiemy do naszych założeń, że inwestor ma możliwość, ma środki finansowe inwestora to 8000 zł, kurs kontraktu na poziomie 2400 punktów, depozyt standardowy wymagany przez KDPW przy takiej wartości kontraktów to będzie kwota na poziomie 3522 zł. Natomiast na pozycji day tradingowym, jeżeli mamy 4%, to wtedy depozyt wartościowy wyniesie 1920 zł. Tak więc tutaj widać na tym przykładzie, że przy takim samym kapitale, przy depozycie standardowym inwestor może tylko i wyłącznie otworzyć dwa kontrakty, natomiast przy depozycie daytradingowym mamy możliwość otwarcia aż 4 kontraktów. Mamy możliwość osiągnięcia zysku przy zmianie kursu o jeden punkt indeksowy, czyli o jeden tick, najmniejszą wartość, za którą może zmienić się kontrakt na giełdzie w Warszawie. Czyli jeszcze raz prześlemy sobie takie założenia.
Bierzemy, że dwa kontrakty otwieramy przy depozycie standardowym, cztery kontrakty przy depozycie daytradingowym. Koszt naszego zaangażujemy kapitał, dwie kontrakty, czyli to jest poziom 7104 zł. Jeżeli przyjmiemy, że zyskujemy tylko jeden punkt minus koszty prowizji, osiągamy zysk na poziomie 4 zł, czyli to jest 500 niezaangażowanego kapitału. Przy depozycie daytradingowym 4 kontrakty, zysk minus koszty prowizji, to kwota zyskujemy 8 zł, czyli 1/10 zaangażowanego kapitału. Tutaj oczywiście założyliśmy wartość prowizji na poziomie 9 zł, czyli taką standardową prowizję internetową. Natomiast jeżeli inwestorzy aktywnie inwestują poprzez rachunek daytradingowy, maklerski, to wtedy istnieje możliwość negocjacji i obniżenia tej prowizji. Oczywiście część z Państwa może powiedzieć, że co to jest jest to najmniejsza, mała, bardzo mała wartość na 10 zaangażowanego kapitału. Natomiast no, warto powiedzieć, że jeżeli byśmy tak cały miesiąc udałoby się nam dokonywać takich operacji, taki sposób zarabiać, to wtedy w ciągu miesiąca możemy zarobić około 2%, tak, a 2% dzisiaj musimy sprzedać przez cały rok, żeby zarobić na lokacie. Także w ciągu roku jest to zysk około, jeżeli przemnożymy przez liczbę miesięcy, to mamy zysk w ciągu stopę zwrotu na poziomie 20% i to tak nie uwzględniając procentu składanego tak naprawdę. Co zyskujemy jeszcze dzięki takiemu rachunkowi? Oczywiście zwiększa się nam dźwignia, czyli taki sam wynik inwestycyjny osiągamy dzięki mniejszemu zaangażowaniu swoich środków własnych. Jeszcze raz przeliczmy sobie to na przykładzie. Kurs kontraktu 2450 zł, depozyt standardowy wymagany przez KDPW to 7,4%, czyli wartościowo to kwota 3600 zł. Natomiast przy depozycie daytradingowym wartość depozytu zabezpieczającego to 1960 zł. Tak, czyli podsumowując, że przy depozycie daytradingowym angażujemy mniejszy kapitał, a zarządzamy wartościowo taką samą pozycją jak przy depozycie standardowym. Co trzeba zrobić, żeby aktywować rachunek z depozytem daytradingowym? Dla klientów naszego biura aktywacja usługi odbywa się na poziomie serwisu informacyjnego. Trzeba skorzystać z zakładki obsługa rachunków wnioski i wtedy możemy złożyć wniosek o założenie takiego rachunku, na którym możemy właśnie zawierać transakcje na kontraktach FIG20 w formule day tradingu. Jeżeli osoby nie posiadają jeszcze rachunków w domu maklerskim mBanku, wtedy wystarczy wybrać odpowiednią funkcję w ramach formularza na naszej stronie internetowej albo osobiście w punkcie obsługi klienta taką umowę Na terenie naszego całego kraju można, w placówkach, w których mamy jednostki, można taką umowę osobiście podpisać. Czyli Państwo, tak czy reasumując, inwestorzy podpisują umowę o dedykowany rachunek daytradingowy, a my zajmujemy się całą resztą. Resztą Państwo podejmują decyzje inwestycyjne na podstawie swoich przekonań. W serwisie informacyjnym publikujemy również różne raporty, analizy techniczne, które można się wzorować, podejmując decyzje inwestycyjne. Także dziękuję za uwagę. Jeżeli będą jakieś pytania, widzę, że są, odpowiem na nie mailowo. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.